Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Tematem dzisiejszej sesji, który przyszedł w odpowiedzi na intencję przekazania w niej informacji użytecznych, inspirujących i służących naszemu dobru, są trzy dominujące grupy częstotliwości, jakimi teraz emanują ludzie na Ziemi. O poziomie częstotliwości człowieka decydują na przykład myśli, jakie zasila swoją energią, etyczne wartości, zgodnie z którymi żyje i działa, relacje z sobą i ze światem. Sesja zawiera opis tych trzech grup, by można było sprawdzić u siebie, z jaką grupą się rezonuje. W sesji są też wskazówki dla poszczególnych grup. W dalszej jej części jest wgląd w potencjał przyszłości dotyczący każdej z grup i sprawdzenie, w jakim kierunku będą się zmieniać. Jest to też informacja o przyszłości ludzi na Ziemi. Przypomnę tutaj o wcześniejszych wielu informacjach w sesjach dotyczących zmian energetycznych na Ziemi, które ułatwiają dobre zmiany w nas samych. Kochani, dziękuję z serca za wsparcie, dary serca dla projektu Andromeda i Nowa Ziemia. Dziękuję za polubienia, udostępnienia, subskrypcje oraz komentarze. Czytam je wszystkie. Jesteście wspaniali. Życzę Wam obfitości wszelkiego dobra każdego dnia. Zainteresowanych i potrzebujących indywidualnej sesji telepatycznej pytania, uwolnienie, wzmocnienie zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową arkija kropka p l. Jest tam opis sesji. Link znajduje się pod nagraniem. Dedykuję tę sesję pokojowi i harmonii w nas samych i w świecie. Z miłością i dla miłości. Zapraszam.
Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, służących najwyższemu dobru wszystkich odbiorców. W odpowiedzi na tą intencję widzę trzy dominujące częstotliwości, którymi emanują teraz ludzie. To wygląda jak trzy poziomy. Poziom pierwszy, który jest najniżej, dotyczy ludzi, których częstotliwość jest niska, ludzi, którzy mogą doświadczać poczucia winy, mogą projektować winę na to, co zewnętrzne. To jest częstotliwość, która charakteryzuje się tym, że cała uwaga jest skupiona na poszukiwaniu kogoś, kogo można obarczyć winą za niepowodzenia, za swój los. Ta grupa ludzi charakteryzuje się uwagą, która jest skupiona na innych ludzi. I to skupienie jest potrzebą odnajdywania kogoś lub czegoś odpowiedzialnego za trudność odczuwaną w życiu. Charakterystyczne dla tej grupy jest to, że poszukiwanie winnych absorbuje tak dużą ilość ich energii, że nie starcza już im energii na to, by skierować ją na rozwiązania trudności, jakich doświadczają. Druga grupa ludzi, którą widzę na, nazwę to, drugim poziomie, ponad tym pierwszym, emanuje zdecydowanie wyższą częstotliwością. Ta przestrzeń jest też dużo jaśniejsza. Jest w tej grupie chęć działania, które jest skierowane na ulepszenia, na poszukiwanie rozwiązań, poszukiwanie możliwości zmiany, możliwości udoskonaleń swoich doświadczeń życiowych. Ta grupa charakteryzuje się również zdecydowanie większą otwartością na informacje. Ta otwartość niesie w sobie możliwość głębszego zrozumienia, rozpoznania wskazówek, odczytywania inspiracji.
To jest grupa, w której jest wysoki poziom odwagi i dominująca w tej grupie jest świadomość wysokiej odpowiedzialności za swój osobisty dobrostan i wysoki poziom wiary w swoje możliwości, wiary w odnajdywanie rozwiązań, wiary w to, że każda sytuacja jest otwarciem na nowe, cenne doświadczenia. Częstotliwość energii ludzi w tej grupie bywa wysoka i bardzo wysoka. I kolejna informacja, że w tej grupie doświadczane są jeszcze duże spadki energetyczne, które przejawiają się jako gorsze samopoczucie, pojawiające się zwątpienie, ale widzę to jako część procesu dostrajania się do jeszcze wyższych częstotliwości. Jest informacja, że te gorsze samopoczucie, kiedy się pojawia, to pojawia się najczęściej na krótki czas. I jest to stan, który daje możliwość zauważenia tego, co już nie służy, tego, od czego można się już uwolnić. I to widzę jako nieaktualne wierzenia, przekonania, nieaktualne różne sposoby umniejszania swojej mocy. Na tym poziomie energetycznym jest możliwość zauważania tego, co jest do uwolnienia i decyzji, by się uwolnić od tego, co nie służy. Jest to też poziom przejawiania się coraz większej kreatywności w ludziach, kreatywności, która służy polepszaniu swojej sytuacji życiowej, swoich działań, by były coraz korzystniejsze. I kolejna grupa, trzecia, reprezentująca najwyższą częstotliwość. Jest to też grupa, do której kierują się ludzie funkcjonujący na tak zwanym drugim poziomie, teraz opisywanym. Ta grupa ludzi emanuje najwyższą częstotliwością z tych trzech. W tej grupie ludzie w największym stopniu przejawiają swoje wewnętrzne światło, są świadomi swojego wewnętrznego światła, są świadomi swoich możliwości, są bardzo otwarci na to, by każdą sytuację życiową traktować jako cenne doświadczenie.
W tej grupie ludzi jest bardzo wysoki poziom szczerej troski o siebie samych, o swoich bliskich i o innych ludzi. Ta grupa ludzi to ludzie, którzy odkryli w sobie świadomość jedności, świadomość tego, że ich dobro jest równie cenne jak dobro innych ludzi wokół nich. Ta grupa funkcjonująca w wysokich częstotliwościach ma w sobie dużo chęci dzielenia się odkrytymi w sobie możliwościami, odkrytymi w sobie talentami, odkrytymi w sobie jakościami. W tej grupie są ludzie działający w różnych sferach życia i wspólne dla nich jest to, żeby ich działania służyły także innym, były przydatne dla innych, podnosiły poziom życia innych, przynosiły ulgę dla innych, przynosiły uzdrowienie dla innych. Ludzi funkcjonujących w tych wysokich częstotliwościach tego poziomu charakteryzuje również to, że mają rozpoznanie tego, jak najlepiej wykorzystać swoje wewnętrzne zasoby, jak najlepiej je przejawić, jak sprawić, by ich działania przejawiały ich wewnętrzną moc. W tej grupie są ludzie, którzy mają świadomość swojej wewnętrznej mocy. Mają również świadomość, że ich wewnętrzna moc może być nieskończona. Są także w tej grupie ludzie, którzy są gotowi i wybrali doświadczać życia bez ograniczeń. Informacja jest taka, że te trzy opisane grupy, charakteryzujące się różnymi poziomami częstotliwości, reprezentują poziom częstotliwości, w jakich funkcjonują teraz, w tym czasie ludzie na Ziemi. Kolejna informacja, że największy potencjał zmiany, wzrostu, wzniesienia swojej świadomości do wyższego poziomu jest w grupie drugiej. Grupa trzecia o najwyższych częstotliwościach ma najwyższy poziom rozpoznania swoich wewnętrznych możliwości.
Ja mam pytanie, czy są jakieś wskazówki dla ludzi, którzy rozpoznali, do której grupy pasuje ich osobista częstotliwość. Pierwsza informacja dotyczy drugiej grupy i wskazówka dla nich jest taka, by obserwowali swoje potrzeby. To jest informacja o byciu troskliwym dla siebie, o uważności na potrzebę odpoczynku, o zauważaniu potrzeby przerw od różnych aktywności, o zauważaniu potrzeby bycia ze sobą samym, gdy taka chęć się pojawia. I kolejna wskazówka dotyczy bycia życzliwym dla siebie, bycia wyrozumiałym dla siebie podczas przechodzenia przez mniej komfortowe doświadczenia. Takie są wskazówki dla tej grupy. Teraz pytam o trzecią grupę, grupę ludzi o najwyższych częstotliwościach. Tu jest informacja, że ci ludzie mają głęboki poziom rozpoznania tego, co jest właściwe. Ci ludzie są w doświadczaniu swojego wewnętrznego mistrzostwa. I wskazówka dla nich jest, by pamiętali o tym, kim są. Pamiętali o tym, co już w sobie rozpoznali. Pamiętali o swojej wartości. To wszystkie informacje dla tej grupy. Teraz pytam o pierwszą grupę. Grupę ludzi, którzy funkcjonują w najniższych częstotliwościach. Informacja dla nich jest taka, że kiedy poczują w sobie gotowość do zmiany, odkryją w sobie chęć do zmiany, w naturalny sposób ich częstotliwość wzrośnie i dzięki temu będą mogli dołączyć do drugiej grupy. I kolejna informacja jest informacją dla grup o wyższych częstotliwościach. To jest informacja, by pamiętali o tym, że samą swoją obecnością, poprzez emanowanie swoją osobistą częstotliwością wpływają na ludzi, na przestrzeń wokół siebie. To jest też informacja, że tam, gdzie nie ma jeszcze otwartości na słuchanie, na inspiracje, na wskazówki, tam sama życzliwa obecność może sprawić wielką zmianę.
A teraz chciałabym zobaczyć, jaki jest potencjał przyszłości tych trzech grup reprezentujących trzy dominujące teraz na Ziemi częstotliwości w ludziach. Wygląda to tak, że pierwsza grupa dzieli się na ludzi, którzy decydują o zmianie i dołączają do drugiej grupy, a druga część tej grupy, której wyborem jest niedokonywanie zmian, to są ludzie, którzy w potencjale przyszłości odchodzą z Ziemi, by kontynuować swoje doświadczenia w wibracjach, które już nie będą dostępne na Ziemi, w niższych wibracjach. W potencjale przyszłości ludzie z drugiej grupy dzięki naturalnemu wzrostowi ich osobistej częstotliwości dołączają do grupy ludzi o najwyższych częstotliwościach, do trzeciej grupy ludzi. I w potencjale przyszłości ta częstotliwość najwyższa jest częstotliwością charakterystyczną dla całej planety. To jest informacja, jak będą postępować zmiany dotyczące ludzi, dotyczące wzrostu ich świadomości, dotyczące coraz bardziej świadomego doświadczania miłości jako stanu istnienia. To wszystkie informacje na teraz. Błogosławieństwa wszelkiego dobra dla Ciebie, błogosławieństwa dobra dla wszystkich dobro czyniących. Kocham Cię, widzę Cię, wierzę w Ciebie.